Tarot to uniwersalne narzędzie w rękach wróżki czy tarocisty. Kolory, symbole i wartości przeplatają się pomiędzy astrologią, numerologią i psychologią. Jak bezpiecznie korzystać z kart tarota, jak interpretować same karty i ich rozkłady, jak scharakteryzować osobę lub dokładnie określić miejsce i czas zdarzenia, tego oraz wielu innych praktycznych umiejętności nauczą się Państwo w trakcie kursu tarota dotyczącego Arkan Wielkich, który poprowadzę w Warszawie dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego lutego. Kurs tarota będzie wielkim wtajemniczeniem zarówno dla osób, które już poznały te karty, jak i dla tych, które po raz pierwszy po nie sięgną i potraktują jako narzędzie poznania. Wszystkie niezbędne informacje uzyskacie Państwo pod podanym poniżej numerem telefonu lub na naszej stronie internetowej w w w kropka ezo t v kropka p l. Zapraszam serdecznie, Sylwester Chordecki.